Widać, dobrze mnie słychać. W każdym bądź razie nie wiem jak wy, ale ja jestem wegetarianinem i uważam, że zwierzęta są po to, żeby były sobie wolne i żeby były szczęśliwe i żeby się mogli cieszyć swoje oczy patrząc na nie. A do czego doprowadziliśmy my w tej chwili? To do tego, że zwierzęta właśnie są przewożone w takich miejscach i ludzie to jedzą. Wcale nie potrzeba nam takiej energii tego typu, żeby odżywić swoje ciała fizyczne. Spójrzcie na żyrafę, spójrzcie na hipopotama, spójrzcie na wszystkie zwierzęta, które są wegetariańskie. Czy one jedzą mięso, żeby być zdrowe i silne? Czy tak naprawdę potrzebujemy tyle białka, żeby zaopatrzyć siebie w odpowiednie składniki odżywcze? Na pewno? Zajrzyjcie do najnowszych badań i zobaczcie, czy to, co karmili nas kiedyś, taka wiedza, czy dalej jest słuszna, czy może raczej zrobić coś innego. Czy może raczej zobaczyć, co dobrego możemy kupić. Myślę, że to wszystko jest dla nas całkowicie wystarczające, a jeżeli dobrze wiemy, jak zaopatrzyć się w odpowiednie składniki, to myślę, że kiedyś będziemy się śmiać z tego, że ludzie jedli zwierzęta. Pozdrawiam.